By przekonać Jasona i Nathana do kupna, Dave zaoferował wart $500 000 przesiewacz Orła. Zdalnie sterowany z czołgowymi gąsienicami, przesiewa 140 metrów ziemi na godzinę. To cenne wyposażenie.
I do know what it takes to come into a mine empty-handed, and that's not the case here.
Wiem, co to znaczy zaczynać od zera.
We would buy the wash plant, pumps, excavator, loader.
Tutaj mamy ziemię, maszynę, pompy. Wszystko jest gotowe.
Basically, this is a turnkey operation.
This is the first time I've ever mined with this few of guys.
Pierwszy raz pracuję z tak niewielką ekipą, co pokazuje, że zgrany zespół może wszystko.
So, you know, it kind of goes to show you got some competent, really good people, you can do it with a small crew. Kind of proves to those guys, too, that if they want to buy this, they could, you know, work on this with a small crew.
Jeśli kupią działkę, mogą pracować niewielką ekipą.
It's really achievable to pull some decent numbers out here.
Możemy osiągnąć niezłe wyniki, jeśli ziemia jest dobra.
As long as the ground pays out, we'll do all right.
I'm a happy, happy, happy boy right now.
Jestem bardzo szczęśliwy.
Jason's getting into some big rocks right now.
Jason trafił na duże kamienie.
Okie dokie, here comes the big rocks.
Proszę, oto one.
I hope we find a lot of gold with all that big rock.
Obyśmy trafili na dużo złota między nimi.
Me too. I'm hoping, hoping, hoping.
Też na to liczę.
This is gonna be so exciting.
Będą emocje.
You hate to throw those kind of rocks on your wash plant, but there should be a lot of big gold around those big rocks.
Nie chcę zrzucać głazów na maszynę, ale między nimi powinno być dużo złota.
So that's what we're hoping
Na to liczę.
Belt stop, belt stop, belt stop.
Pas się zatrzymał.
for. This conveyor quit, Nate. I'm not sure what's up.
Nie działa i nie wiem dlaczego. Awaria pasa.
Did he just say the belt stop?
Powiedziałeś awaria pasa?
Just one big one?
Jeden duży.
Looks like we got a rock in the tail pulley.
Chyba zablokował się kamień.
Is in there something fierce, y'all.
Pewnie jest w środku. Zatkał się pas odprowadzający żwir na hałdę. Kamień utkwił między rolką a pasem. To niepotrzebny kłopot. Dave musi ręcznie zakręcić rolką.
Keep loosening.
Luzuje się?
Yeah, done good.
Tak.
Good. She's moving.
Rusza się?
There, got her.
Zrobione.
Yeah.
Man.
Okay.
So this is the rock that was wedged in there.
Oto kamień, który zaklinował się w maszynie.
But the way it was wedged was bound into that belt so much that we couldn't get it to roll or flip to a flat point to get it to come out.
Utknął tak mocno, że nie mogliśmy go wydobyć, ani obrócić, by sam wyszedł.